Halina Mikołajska urodziła się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym w Krakowie. Już jako mała dziewczynka występowała na deskach teatru podziemnego w swoim rodzinnym mieście. Po zakończeniu drugiej wojny światowej przeniosła się do Warszawy i tam zaczęła karierę na deskach teatru dramatycznego, polskiego i narodowego. Halina Mikołajska specjalizowała się w monodramach, czyli występach jednego aktora. Prywatnie była żoną znanego pisarza Mariana Brandysa. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym była jedną z sygnatariuszy listu pięćdziesiąt dziewięć. Był to protest polskich intelektualistów przeciwko wprowadzeniu zmian do konstytucji P R L, wpisaniu do niej przewodniej kierowniczej roli Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, a także wiecznego sojuszu ze Związkiem Radzieckim. Rok później wstąpiła do Komitetu Obrony Robotników. W latach następnych aktywnie działała w Towarzystwie Kursów Naukowych. Wielokrotnie była prześladowana przez Służbę Bezpieczeństwa, wielokrotnie również grożono jej śmiercią. Nie mogła występować publicznie zarówno w teatrze, w radiu, jak i w innych, na innych scenach. Po wprowadzeniu stanu wojennego została internowana. Zmarła dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Kilka dni wcześniej wzięła udział w pierwszych częściowo wolnych wyborach do polskiego Sejmu. W dwa tysiące dwunastym roku przed gmachem Senatu Rzeczpospolitej Polskiej postawiono jej okazały pomnik.
Nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę.
Niech stąpi duch Twój.